Upadek Ukrainy. Upadek Ukrainy. Czy Ukraina upadnie? Trzeba zacząć przede wszystkim od tego, że e, czym w ogóle jest Ukraina, prawda? I żebyśmy my się... Bo Polacy w ogóle zapomnieli, czym jest Ukraina, tak? E, Ukraina to przede wszystkim skorumpowany, e, złodziejski, brudny organizm pod takim kątem, wiecie, państwowym, no nie? Że tam korupcja to jest gigantyczna, mafia gigantyczna, e, oligarchia, złodziejstwo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, prawda? Bo o tym w ogóle się zapomniało. Ukraina to biedny, skorumpowany, bardzo źle prowadzony kraj. No nie oszukujmy się, nam się tam gdzieś wmawia, że Ukraina w znacznej części to nie jest jakieś, nie wiem, fajne państwo i tak dalej. To w ogóle totalna bzdura jest przede wszystkim, no nie? To jest przykre, no ale takie właściwie jest. Problem w tym jest, że chyba polscy politycy e, zbytnio tego nie dostrzegają. To jest smutne, prawda? Ja oczywiście wcale się nie cieszę, dlatego że Ukraina to skorumpowany, brudny organizm, w którym złodziejstwo, brak, to totalny brak organizacji, bo tam nam się opowiada, że u nas na przykład, wiecie, no jest źle i tak dalej, no ale tamto, to przecież to jest dziki zachód przede wszystkim. No musimy wziąć to pod uwagę. A tak na stronie gdzieś to, ktoś tam mnie się pytał, dlaczego nie puszczam sobie reklam na live'ach. No, na live'ach reklamy po prostu nie są puszczane i tyle, tak? Bo ja sobie robię live'y przede wszystkim dlatego, bo e, lubię robić live'y, no ale przecież z tego pieniędzy żadnych w rzeczywistości nie ma. Generalnie z YouTube'a za dużo pieniędzy nie ma, no a na live'ach to już w ogóle nie ma pieniędzy przecież, tak? To trzeba tych live'ów tam nastukać, żeby w ogóle jakiekolwiek, wiecie, coś, co można nazwać pieniędzmi, jakkolwiek, gdziekolwiek było. No trzeba mówić wprost, prawda? A zresztą e, mm, na znacznej części live'ów e, bardzo często, wiecie, ja tam pokazuję tylko same nogi i chyba mi się wydaje, że ci, e, jak oni się nazywają, Wiecie, lubię robić live'y, bo lubię chodzić na długie spacery. A jeżeli chodzi o, o reklamy, to reklamy się w ogóle nie puszczają. Często ograniczone e, zarabianie, bo wiecie, ja tam nie pokazuję świata. Teraz sobie może zacznę pokazywać świat, to nie wiem, to może te live'y nie będą miały tak ograniczonego e, zarabiania. No nie wiem, zobaczymy, jak to tam będzie. Jak to tam będzie. A tak to nawet jak te live'y zarabiają, to w ogóle w znacznej części w ogóle prawie nie zarabiają tam, jeżeli w ogóle można mówić, że na YouTubie się zarabia, tak? Mając takie małe wyświetlenia, bo w rzeczywistości, żeby zarabiać na YouTubie, to trzeba mieć bardzo duże wyświetlenia, no. <laughs> Na YouTubie trzeba naprawdę mieć bardzo duże wyświetlenia, żeby zarabiać jakiekolwiek pieniądze, które mogą e, jakkolwiek e, stworzyć jakikolwiek e, poważny zarobek, e, tym bardziej biorąc pod uwagę no, dzisiejsze ceny. Wiecie, w rzeczywistości, żeby po pierwsze zarabiać na YouTubie, to trzeba mieć dużo wyświetleń, a żeby mieć dużo wyświetleń, to trzeba mieć wielki kanał. A żeby mieć wielki kanał, wiecie, a żeby mieć wielki kanał, to trzeba go najpierw wybudować. A żeby wybudować e, kanał, e, to trzeba go na niego poświęcić bardzo dużo czasu, tak? No i tyle, no. Co dużo mówić. A żeby poświęcić bardzo dużo czasu na kanał, no to tego czasu, a skąd mieć ten czas? No to, to że a, no ja robię live'y przede wszystkim, bo lubię. Przede wszystkim, bo lubię. Dlatego robię live'y. Lubię chodzić na spacerek. Wykorzystuję wtedy sobie czas i robię sobie te live'y. Nawet jak są włączane reklamy na live'ach, to w rzeczywistości dochód z live'ów w, w ogóle dochód z kieszonkowego więcej dostają. Więc ja to robię, bo ja lubię. Lubię się wygadać, nie pracuję z wieloma ludźmi, e, więc mogę się wygadać tak, szanowni państwo, a że mam wie-, wielkie, gigantyczne, e, wielkie, gigantyczne Doświadczenie z pracy z ludźmi i rozmową z ludźmi. To lubię się wygadać, lubię sobie pogadać. No i sobie to robię, a z, ze względu na to, że mamy demokrację, że mamy jeszcze wolność słowa jako taką, no to sobie chodzę. Jest wersja sportowa live'ów, e, która pokazuje Państwu jeszcze dodatkowo świat. No i myślę, że jest okej, prawda? No ale no, no gdzieś tam ktoś się mnie spytał, ile zarabia się na live'ach, no to ja powiem, no się nie zarabia na live'ach. <laughs> Przecież z tego nie ma pieniędzy, no. Jakieś tam grosze, wiecie, jakieś tam, to są jakieś tam, to nie są pieniądze, no. Jakieś tam, wiecie, no trzeba naprawdę przede wszystkim, trzeba naprawdę przede wszystkim mieć bardzo, bardzo dużo wyświetleń, aby jakkolwiek zarabiać na YouTube. Więc jak ktoś chce sobie robić live na YouTube i myśli, że będzie z tego zarabiać, no to w danym momencie, żeby wybudować kanał na YouTube, to naprawdę trzeba, słuchajcie, yy, takiego wkładu, wkładu, no przede wszystkim finansowego, yy, wkładu czasowego, trzeba rozumieć rzeczy. Dla zwykłego zjadacza chleba generalnie tworzenie kanału YouTube no jest prawie że niemożliwe, opowiem wam tak, prawie że niemożliwe, tak? No stworzyć, ludzie, którzy chcieliby stworzyć kanał YouTube, z którego by zarabiali, mus-, muszą zrozumieć, że przede wszystkim musieliby go tworzyć kilka lat, tak? No bo zanim zaczną zarabiać odpowiednio pieniędzy, bo w Polsce istnieje coś takiego jak podatki i tak dalej, które są obrzydliwe, ohydne i bardzo duże. A to wiecie, no, no po prostu coś takiego nie istnieje jak od razu zarabianie na YouTube, bo żeby zarobić, no to co, zarobić trzeba co? No bo jest zysk brutto i jest, szanowni państwo, zysk netto. No to trzeba to zrozumieć, prawda? Że jeżeli mamy zysk netto i zysk brutto, no to to, że gdzieś tam ci wpadnie kilka złotych, no to musisz sobie to policzyć razy za godzinę. No tak jak mówię, no szanowni państwo, ja kanał mam od, jeżeli ktoś się mnie tam pyta, bo mnie się pytają o takie finansowe sprawy, jeżeli ktoś chce się pytać o jakieś finansowe sprawy, no to mu powiem, bo to też jest kanał o pieniądzach. To też jest kanał, szanowni państwo, o finansach i ekonomii. No przecież ja z YouTube nie zarabiam pieniędzy, no. No trzeba być chyba, wiecie, no z tego pieniędzy po prostu nie ma. Nie ma, ja tam nikogo w życiu bym z takiego punktu widzenia, wiecie, finansowego w ogóle do zakładania kanału YouTube no nie namawiał, no bo to jest, to, no z tego nie zarobicie po prostu, no i tyle. Jeżeli się ma jakiś tam biznes, prawda, jeżeli się ma jakiś tam biznes, jeżeli się ma czas, a czas się ma, jeżeli sobie go człowiek wykreuje w życiu, wiecie, bo czas, młodym ludziom się wydaje, że w przyszłości czasu będą mieli tyle, co gdy są młodzi, ale <laughs> uwierzcie mi, że nie będziecie mieli czasu żadnego. Jeżeli będziecie ludźmi dorosłymi lub żyć jak dorośli. To, że ja mam kanał YouTube, że sobie tak gadam do was tyle godzin, to nie dlatego, że ja z tego zarabiam pieniądze, oczywiście, jakieś tam nie wiadomo jakie, że jakieś tam, wiecie, grosze, jakieś groszowe sprawy, które w ogóle nie mają znaczenia, z których się w ogóle żadna osoba nie jest przecież w stanie utrzymać. No przede wszystkim, no tak jak mówię, no, a z, a z live'ów, to to live'y to ja to robię hobbystycznie. Szanowni Państwo, live'y robię hobbystycznie, bo lubię. I tyle. A w życiu staram się robić to, co lubię. W miarę. Więc z tego nie ma żadnego hajsu. No. E, wiecie, no, e, mimo to, że się gada o finansach, ekonomii i tak dalej, i tak dalej, no to, to ja to robię, szanowni Państwo, bo ja mam inne rzeczy w życiu i dlatego mogę sobie pozwolić teoretycznie na wybud- na robienie tego YouTube, a, ale finalnie z tego, no nie, ja, ja nie wiem, wiecie, bo dużo ludzi ma wielkie kanały. Przede wszystkim, nie? Dużo ludzi ma wielkie kanały na YouTube, ale te kanały wcześniej były budowane, gdy konkurencja w internecie była znacznie mniejsza. Prawda? Konkurencja była znacznie mniejsza i dużo ludzi ma wielkie kanały, tam po pięćset tysięcy, sześćset tysięcy subskrypcji. No i oni tam naprawdę mogą zarabiać pieniądze. E, e, czy tam czterysta tysięcy subskrypcji i tak dalej, czy trzysta, czy sto tysięcy, prawda? E, I ci ludzie no, tam zarabiają tam poważne pieniądze. No ale generalnie dla człowieka dzisiaj wystartować z kanałem YouTube, no w zależności też co robisz, prawda? No ale trzeba zrozumieć, że YouTube od takiego, od, od takiej biznesowej opcji w znacznej części zwyczajnie się sprofesjonalizował, prawda? A to, że akurat mnie, no można sobie spojrzeć na moje wyświetlenia, na moje subskrypcje, no ale szanowni Państwo, ja to mam dlatego, że <clears throat> Mnie czytało od, wiecie, ponad dziesięciu lat dużo ludzi i w znacznej części są to ludzie, którzy mnie zwyczajnie followowali przez całe lata, tak? A zebrać taką ilość subskrypcji z zakresu finansów i ekonomii, no to to jest, mimo to, że to jest bardzo mało, prawda, i z tego się nie zarabia, to i tak jest dużo, tak? No to tak jak mówię, więc jeżeli ktoś chce sobie stworzyć kanał na YouTube, no to może sobie stworzyć, ale wiecie, to, to trwa, tak, trzeba w pieniądze w to rzucić, wiedzę, umiejętności, czas. Jeżeli ktoś sobie myśli, że stworzy sobie kanał YouTube i będzie zarabiał kabonę jutro, no to niech sobie tak już nie myśli, no. Tak? Eee, to nie jest w ogóle, no tak jak powiedziałem, no to, że ja akurat z wami rozmawiam, to dlatego, że ja od dawien dawna mam pewnego rodzaju, wiecie, no, no, rzeczy, które stworzyłem i tak dalej, ale dla takiego, wiecie, zwykłego człowieka, no to ja wcale bym tego nie radził, bo to jest, yy, moim zdaniem, wybudować dobry kanał YouTube to jest w danym momencie taka filozofia, w-, oczywiście w zależności o czym, tak, ale to jest taka filozofia, jak, no nie wiem, może nawet zostać lekarzem. No poważnie mówię, no. No myślę, że jeżeli ktoś dzisiaj by zaczął budować od dzieciaka, no wiadomo, że jak ktoś jest dzieckiem, no to wtedy te dzieciaki na tym internecie więcej siedzą, nie? No ale generalnie są różne uwarunkowania. No ale jeżeli ktoś by dzisiaj chciał wybudować kanał YouTube poważny, <laughs> to nie jest takie łatwe, nie? To weź sobie, to tak samo może sobie spróbować wybudować stronę internetową, na której ma na przykład, szanowni państwo, bardzo dużo wyświetleń. No to proszę bardzo, powodzenia życzę. Powodzenia życzę w walce z Search Engine Optimization. Powodzenia życzę z Googlem. Powodzenia życzę z tym wszystkim. To nie jest łatwe, a jak widzicie bardzo często jakieś kanały wybudowane bardzo szybko, które bardzo fajnie wyglądają, no to bardzo często w nie jest zainwestowanych bardzo dużo pieniędzy, które gdzieś tam ktoś inwestuje, tak? I dla, dlatego tak to działa. Są ogólnie wielkie ośrodki medialne i tak dalej, i tak dalej, które wspomagają tworzenie tych kanałów i tak dalej, dlatego one e, są duże. I tyle. A tak to by, by były małe. Ludzie, którzy, wiecie, mają od ośmiu lat kanały, gadają, gadają, robią, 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 no to oni mają od ośmiu lat kanały. O to chodzi, prawda, że już te kanały mają przez bardzo, bardzo długi okres i dzięki temu te kanały, szanowni państwo, są duże, mają dużo wyświetleń, mają dużo followersów, ale st- dzisiaj stworzyć duży kanał YouTube, który ci zarabia, który myśli, że będziesz jutro zarabiał yy, bardzo dobre pieniądze, w ogóle pieniądze takie, które ci się pozwolą utrzymać, bez yy, wcześniejszych jakichś takich, wiecie, konotacji, umiejętności, zrozumienia, w ogóle co to jest internet i tak dalej, no to to jest, to jest, to jest, to jest trudne jak każdy inny biznes, no. To po prostu nie jest łatwe, ale dobra, ale tutaj teraz wracając do, szanowni państwo, wracając do Ukraińców, tak? Bo u nas w telewizji zapomniało się powiedzieć, bo wiecie, my tak wszystko ten, okej, trzeba pomagać ludziom, trzeba pomagać, wiecie, Ukraińcom i tak dalej, ale wiecie, nie zapominajmy, że Ukraina to skorumpowany, mafijny, oligarchiczny, rozbity, zniszczony mentalnie, psychicznie, fizycznie yy, kraj i państwo, no. No nie oszukujmy się. No, ludzie, którzy tego nie rozumieją, ludzie, którzy tego rozumieć nie chcą, no wtaczają nas, Polaków, w bardzo wielki problem, prawda? Bo się na przykład mówi ciągle o Włoszech, że Włochy, coś tam Włochy, że we Włoszech jest, wiecie, mafia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, co jest oczywiście bzdurą, kłamstwem, tak? Znaczy bzdurą, kłamstwem, bo w Polsce, w Polsce w statystykach korupcja jest większa niż we Włoszech, w statystykach zabójstw jest więcej niż we Włoszech, w statystykach, szanowni państwo, samobójstw więcej niż we Włoszech. W Polsce wiele innych statystyk jest znacznie gorszych niż ludzie we Włoszech, więcej żyją i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jest taniej, jest to, jest tamto, prawda, te nieruchomości, te kredyty i tak dalej. No, no ale wiecie, no i się u nas ma, nie wiem, u nas wpajają nam, że we Włoszech jest źle, czy tam, wiecie, w Hiszpanii się źle dzieje, tak? No to szanowni państwo, weźcie sobie, się zastanówcie, co się dzieje na Ukrainie i związki jako tako, okej, Ukraińcom pomagać i tak dalej, ale związki jako tako z państwem ukraińskim, które jest państwem, tam im wszyscy pomagają, bo zostali zaatakowani, bo to jest młoda demokracja, tak? Ale związki mieć, szanowni państwo, jako takie z państwem ukraińskim, zoligarchizowanym, skorumpowanym, do po prostu do, do kości. Do kości. Szanowni państwo, Ukraina jest skorumpowanym, zoligarchizowanym do kości państwem. Było i nie będzie wcale lepsza, no, będzie jeszcze gorsza, bo będą psy wojny, bo to, bo tamto. To jest smutne, ale tak, szanowni państwo, jest.
I cóż ja z tym zrobię? I trzeba pamiętać, jeżeli ktoś myśli, że my zyskamy coś na współpracy z Ukrainą, no to tak zyskamy jak z tym zbożem, nie? My nie zyskamy. My, my szanowni państwo, sobie bierzemy y, piątą kulę u nogi, y, która tylko będzie krzyczeć i, i, i o to chodzi, że to z tą Ukrainą to trzeba postępować tak, wiecie, no, wszystkie państwa muszą razem, tak, Litwa, tam, wiecie, nie wiem, Słowacja, Czechy, to wszystkie te, które pomagały i tak dalej. Polska nie jest w stanie sama tak skorumpowanego, z oligar... Kto sobie w ogóle myśli, żeby pa- państwo ukraińskie tak skorumpowane, zoligarchizowane, pompować naszymi pieniędzmi w przyszłości? No to przecież tacy ludzie powinni pójść normalnie siedzieć do więzienia. Szanowni Państwo, Ukraina to yy, yy, skryminalizowany, skorumpowany, zoligarchizowany, yy, brudny organizm. No ja nie mówię o Ukraińcach, no, chcą żyć, no ale ten brudny organizm ktoś tworzy, prawda? A tworzą go przede wszystkim Ukraińcy, no. No dajmy sobie na spokój, no, takie rzeczy, szanowni państwo, pomagajmy Ukraińcom i tak dalej, ale nie zapominajmy, czym jest Ukraina, no. Powtarzam jeszcze raz, Ukraina jest jednym z najbardziej skorumpowanych krajów na świecie, tak, pod kątem takich tych krajów, wiecie, europejskich i zachodnich, tak. Gdy, gdyby wyznaczyć Ukrainę w liście mm, państw zachodnich, no to ona by była na ostatnim miejscu w korupcji, prawda, czyli najgorzej, w korupcji, w złodziejstwie, w oligarchizacji, szanowni państwo, w kumoterstwie, amoralności i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W Polsce mamy większą korupcję niż we Włoszech. W Polsce mamy większy bandytyzm niż we Włoszech, co oczywiście się nam wkręca, że jest inaczej, no ale rzeczy-, rzeczywistość jest totalnie inna, prawda? Naprawdę, nie zapominajmy, szanowni państwo, bo wiecie, tam Morawiecki tam, o tu minimalną płacę podwyższę. No fajnie, dziękuję ci Morawiecki, ale Morawiecki, ja ci powiem tak, że wiesz co, nie przykryjesz tego, co chcecie do nas wprowadzić, że Ukraińcom pomagać, tratatata, tratatata, ale szanowni państwo, no Ukraina jest trzy razy bogatszym państwem niż my. Dwa razy większym, trzy razy bogatszym pod kątem zasobów. Oni mają elektrownie atomowe, my nie mamy, no. No, z, z, pamiętajmy o tym wszystkim, bo po prostu żyjemy w jakimś obłędzie zakłamania. Yy, taka jest prawda, że Ukraińcy to by nas wyrąbali pięciokrotnie. Jak ostatnich frajerów. Taka jest prawda. Yy, tak myślą i tyle. Oni mają elektrownie atomowe, my nie mamy. My nie mamy. Oni mają. I mieć nie będziemy. Zapewniam was, że mieć nie będziemy w najbliższym czasie.
A oni mają. A mimo to, jak, jak sprawdzicie zdjęcie Kijowa i Warszawy sprzed trzydziestu lat, to nie wiem, co lepiej wyglądało, Kijów czy Warszawa. No a popatrzcie dzisiaj na Warszawę, a dzisiaj na Kijów. Zoligarchizowane, skorumpowane, amoralne, ym, społeczeństwo, które nie ma kręgło, kręgosłupa. Nie ma, nie ma, szanowni państwo. Pamiętajmy o tym. Pomagać ludziom trzeba, ale nie być ostatnimi frajerami, którzy się wypruwają, słuchajcie, dla y, potem y, y, organizmu, który będzie niewdzięczny i widzimy, jak jest niewdzięczny w danym momencie. Jak jest niewdzięczny. Największemu swojemu, szanowni państwo, że tak powiem, a sojusznikowi i, dobrodzie, i dobrodziejowi, tak? Bo Polska jest największym dobrodziejem i największym sojusznikiem Ukrainy, a mamy taką ich wdzięczność, że Ukraińcy myślą, że my mamy im wszystko oddać, a oni w zamian nam nic. I tym smutnym akcentem zakończę, szanowni państwo, tego live'a. Pozdrawiam, do usłyszenia.